Witam serdecznie, Kasia Krasucka, motywujący nauczyciel języków z tej strony. Witam Ciebie serdecznie i zapraszam do krótkiej lekcji języka duńskiego oraz zapoznania się z intencją z kalendarza Mette Holm. Intencja, jaką Mette przygotowała na ten tydzień, nosi tytuł Forstå besværlige menneskers besvær. Zrozum kłopoty kłopotliwych ludzi. Zapraszam Ciebie do posłuchania dwóch akapitów z tego tygodniowej intencji, a później zapoznania się z jej tłumaczeniem. Tłumaczeniem tej intencji. A później dodam kilka słów od siebie. Mam nadzieję, że niektóre z tych zwrotów, które poznasz dzisiaj, przydadzą się w Twoim życiu codziennym, operując na terenie Danii, komunikując się z innymi w miejscu pracy, w codziennej rozmowie z przyjaciółmi i nowymi znajomymi. Er du klar? Lad os starte. Forstå besværlige menneskers besvær. Vi møder ind imellem mennesker, der kan virke vanskelige at håndtere. Spotykamy od czasu do czasu ludzi, którzy mogą wydawać się trudni, aby się z nimi obchodzić, aby sobie z nimi poradzić. Af den ene eller anden grund er de besværlige for os. Z takiego albo innego powodu są dla nas kłopotliwi. Anstrengende, męczący. Men, ale besværlige mennesker er mennesker med besvær. Kłopotliwi ludzie to ludzie, którzy mają kłopoty. Pierwszy akapit za nami, drugi przed nami. Identificer i denne uge de mennesker i din hverdag. Zidentyfikuj w tym tygodniu tych ludzi w Twoim codziennym życiu, der virker besværligt på dig, którzy wydają Ci się kłopotliwi. Virker, wydawać się, wydają się. Søg en dybere forståelse. Szukaj głębszego zrozumienia. Sæt dig ind i deres virkelighed for en stund. Postaw się w ich rzeczywistości przez chwilę. I tutaj mamy fajny zwrot sæt dig ind i. Dosłownie byśmy to przetłumaczyli jako posadź się w. Na polski przekształcamy delikatnie ten zwrot, tak aby on miał oddźwięk w naszym kontekście i stąd wychodzi postaw się. Postaw się w ich rzeczywistości. Undgå så vidt muligt at gå i forsvar. Unikaj na tyle, ile to możliwe, Obrony. At gå i forsvar, tak jakby unikaj tego, abyś stawiał się w pozycji obronnej, że próbujesz się bronić przed ich zachowaniem. At være dømmende, innymi słowy, undgå at være dømmende. Unikaj bycia osądzającym. Undgå at lade dit humør trække ned. Unikaj tego, aby pozwolić na to, aby twój nastrój opadł. Vær respektfuld og uden for offerrollen. Bądź pełen szacunku i poza rolą ofiary. Czyli innymi słowy, nie wchodź w rolę ofiary, kiedy masz do czynienia z ludźmi, którzy są dla ciebie kłopotliwi, bądź wydają się tobie kłopotliwi. Den stærkeste energi vinder altid. Ta najsilniejsza energia zawsze wygrywa. Altid, zawsze. Ten wyraz jest bardzo ciekawy, bo ma dwie pauzy, kiedy go wymawiamy. Altid. Den stærkeste energi vinder altid. Zawsze wygrywa. Kochani, tak brzmi intencja z tego tygodniowa intencja z kalendarza Mette Holm. I myślę, że jest ona bardzo piękną intencją pod tym względem, że zachęca nas do tego, zaprasza nas do tego, abyśmy spojrzeli inaczej na osoby, które nas drażnią, z którymi ten kontakt nie jest taki łatwy na pierwszy rzut oka, z którymi ten kontakt jest pełen trudności. Spójrzmy na te osoby inaczej. I następnym razem, kiedy zastanawiasz się, dlaczego tak bardzo, dlaczego ta osoba jest taka kłopotliwa, dlaczego ta osoba sprawia wrażenie, <clears throat> że ja czuję dyskomfort, że ta moja komunikacja z nią nie działa. Pomyśl, że osoby kłopotliwe to często osoby, które mają kłopoty. I w momencie, kiedy wychodzimy z takiego założenia, łatwiej jest nam przyjąć postawę przepełnioną empatią, przepełnioną współczuciem. I tu nie chodzi o takie współczucie pochodzące z naszego ego, gdzie współczuję tylko dlatego, żeby samemu się poczuć lepiej. Nie, tu chodzi o takie współczucie pochodzące z serca, kiedy współczuję, bo naprawdę zależy mi na tym, aby każdy człowiek czuł się dobrze.
Zależy mi na tym, aby <clears throat> każdy człowiek mógł być szczęśliwy i aby każdy człowiek doznał miłości. Jeżeli ja jestem w stanie podzielić się chociaż najmniejszą cząstką miłości, która znajduje się we mnie, i zamiast osądzać tę osobę, skreślać ją, bądź stawać w pozycji obronnej, i tutaj ten fajny zwrot at gå i forsvar, czyli iść w obronę, my po polsku byśmy powiedzieli stawiać się w pozycji obronnej. Zamiast tego wybierzmy miłość, zamiast tego wybierzmy współczucie, zamiast tego wybierzmy empatię. Spróbujmy, chociaż w tym tygodniu. Mette nas do tego zaprasza. Mamy cały tydzień przed sobą, nie mamy nic do stracenia. Niech ten zwrot forstå besværlige menneskers besvær, zrozum kłopoty kłopotliwych ludzi. Niech ten zwrot nie tylko towarzyszy Tobie ze względów na to, że możesz ćwiczyć swój duński, ale niech ten zwrot towarzyszy Tobie zwłaszcza ze względu na to, że możesz coś zmienić w tym świecie, zaczynając od siebie i od swoich reakcji, od tego, jak reagujesz na zachowania innych, zwłaszcza zachowania tych osób, które w naszych oczach mogą być trudne, niełatwe, męczące. Anstrengende, męczące. Kochani, życzę Wam pięknego tygodnia, jak najmniej kłopotliwych ludzi, a jeżeli się pojawią, to niech służą Wam za sposób do tego, aby ćwiczyć naszą empatię, naszą miłość, nasze współczucie, nasze zrozumienie. Dzielmy się tym i jeżeli jest Ci ciężko okazać to współczucie, pomyśl też o tym czasie, kiedy Tobie było trudno, kiedy Ty miałeś kłopoty i nie zawsze, niekoniecznie byłeś taką osobą łatwą do przebywania z. Pomyśl wtedy o takich sytuacjach, dlaczego byłeś kłopotliwy. Może to też pomoże nam znaleźć, wydobyć w sobie to współczucie do besværlige mennesker. Ściskam Cię mocno, mocno, jeszcze bardziej mocno jeszcze mocniej trzymam za Ciebie kciuki, za Twoje postępy językowe, jeżeli chodzi o język duński, bo mocno wierzę w to, że Ty też po duńsku możesz się komunikować. Ściskam i do usłyszenia. Cześć. Hej, hej!